Beim Anblick von Blut wird sie ohnmächtig. Ona mdleje na widok krwi. W dokładnym tłumaczeniu akurat zaczyna się tutaj przy zobaczeniu krwi, na skutek zobaczenia krwi, prawda? Beim Anblick von Blut, co się dzieje? Wird sie ohnmächtig. Beim Anblick von Blut, na widok krwi, wird sie ohnmächtig. W ogóle mdleć to jest ohnmächtig werden albo in Ohnmacht fallen, prawda? Czyli zemdleć, upaść. Er bot einen erbärmlichen Anblick. On przedstawiał żałosny widok. Er bot einen erbärmlichen Anblick. Du versperrst mir die Aussicht. Jak ktoś stoi nam na przykład, nie wiem, na koncercie albo na meczu, prawda? Możesz powiedzieć do niego: Hey, du versperrst mir die Aussicht. Zasłaniasz mi widok, nic nie widzę. Du versperrst mir die Aussicht. Der Ort bietet eine wunderschöne Aussicht. Czyli z tego miejsca roztacza się piękny widok. No jak widzicie, nie ma takiego czegoś po niemiecku jak roztacza się, tak, mamy polski piękny czasownik, tylko to miejsce oferuje, bo bieten to jest oferować piękny widok. Der Ort to miejsce, bietet, oferuje, eine wunderschöne Aussicht. Piękny, przepiękny widok. Er hat wenig Aussichten auf Erfolg. On ma marne widoki na powodzenie. To marne jest zastępowane słówkiem wenig, mało. On ma mało widoków. Er hat wenig Aussichten auf Erfolg. Czyli nie bardzo wierzymy, że mu się coś uda. Ich habe etwas Tolles im Auge. Mam coś fajnego na widoku. Można też powiedzieć, mam coś fajnego na oku, prawda? Po polsku. Ich habe etwas Tolles im Auge.
Die Aussicht aus der Vogelperspektive. Czyli teraz mamy widok z lotu ptaka. Z perspektywy ptaka w dokładnym tłumaczeniu. Die Aussicht, widok, aus der Vogelperspektive. Er hat ein hohes Alter erreicht. On dożył sędziwego wieku. Tutaj w tłumaczeniu mamy, że on osiągnął wysoki wiek. Erreichen w poprzednich odcinkach był taki czasownik, to jest osiągnąć coś. Er hat ein hohes Alter erreicht. Dożył sędziwego, czyli wysokiego wieku. Sie starb im Alter von 70 Jahren. Umarła w wieku 70 lat. Sie starb im Alter von 70 Jahren. Man sieht ihm sein Alter gar nicht an. W ogóle nie wygląda na swój wiek. Jeżeli by to była ona, to zamieniajcie sobie ihm oczywiście na ihr, że ona nie wygląda na swój wiek. Man sieht ihr ihr Alter gar nicht an. W ogóle nie wygląda na swój wiek. Czyli dwa komponenty musicie wymienić, jeśli chcecie powiedzieć o niej, że ona, to będzie ihr i ihr Alter. No a jak będzie on, no to tak jak napisałem, man sieht ihm sein Alter gar nicht an. Ich hab dich jahrelang nicht gesehen. To takie częste powiedzonko w Polsce. Uuu, nie widziałem cię już całe wieki, prawda? Tutaj jest, że nie widziałem cię lata. No też po polsku czasem mówimy, nie widziałem cię lata, wieki. Ich habe dich jahrelang nicht gesehen. Wo hast du gesteckt? Gdzie się podziewałeś na przykład, prawda? Sie sind gleichaltrig. One są w tym samym wieku. Sie sind gleichaltrig. Albo sie sind in demselben Alter. Co wam wygodniej.
Er ist in meinem Alter. On jest w moim wieku. Er ist in den besten Jahren. On jest w kwiecie wieku. Jak widzicie, tutaj po niemiecku nie ma nic o kwiatkach, tylko on jest w najlepszych latach. To jest w kwiecie wieku. Er ist in den besten Jahren. Jest w najlepszych latach. Teraz z wiekiem coś się wydarza. Jakieś zmiany zachodzą. Mit dem Alter, z wiekiem. Mit dem Alter. Na, das hat aber gedauert. Możecie powiedzieć poirytowani. No to trwało całe wieki. No ludzie, ileż to można czekać. No das hat aber gedauert. Ależ to trwało długo. Im 20. Jahrhundert. W XX wieku. Przypominam, że do 19 w liczebnikach porządkowych używacie ten, czyli ostatnim wiekiem będzie im 19. Jahrhundert, a już od 20, 21, 22 to będzie im 20. Jahrhundert, im 21. Jahrhundert. Ein Mann mittleren Alters. To takie powiedzonko, mężczyzna w średnim wieku albo kobieta. Eine Frau mittleren Alters. Kobieta w średnim wieku. In jedem Alter. W każdym wieku. In jedem Alter. Das Schulalter to oczywiście wiek szkolny. Das Schulalter. Das Rentenalter, wiek emerytalny. Das Rentenalter. Vor langer Zeit. To było przed wiekami. Das war vor langer Zeit. Zeitalter der Aufklärung. Wiek oświecenia. Zeitalter der Aufklärung.